Cześć, z tej strony Zequ, witam was w kolejnym odcinku, trzecim już naszej przygody w LEGO Batman The Video Game. Właśnie tak. Dzisiaj zobaczymy, co dzisiaj nas czeka. Pokonaliśmy pana mister F-, no, mister Freeza, yy, pana Freeza, yy, no i co? No i lodowate przyjęcie ukończone. Zobaczmy. Za Two-Face'a, za Two-Face'em. Za Two-Face'em. Trzeci, trzeci, yy, trzeci rozdział za Two-Face'em. No i co? No i startujemy. Historia, lecimy. O kurczę, auto teraz mamy. Były prokurator okręgowy. Harvey Dent. Harvey Dent. Two-Face. Dwie twarze inaczej. Czyli dzisiaj mamy naszego kolejnego wroga, który się, na, który się nazywa Dwie Twarze. No zobaczymy, czy go pokonamy. Tego złoczyńcę. No i co? No i dobra, przeczytane, to lecimy. No i pierwsza misja, w której jeździmy, a nie chodzimy. No ciekawie, <laughs> jesteśmy Batmobilem i Batmotorem. No fajnie. <laughs> Fajnie. jeden na trzy, coś rozwaliliśmy. Na razie możemy wszystko poniszczyć. Coś czuję, że będziemy mieli super bohatera w tym rozdziale. dwa na trzy, coś rozwalamy. O, tutaj jest od zagadki auto. Widzieliście tam kapitan Gordon. Ogólnie to niedawno skończyłem cały serial Gotham, więc fa- fajnie się złożyło, że akurat nagrywam Lego Batmana, bo wszystko pamiętam co i jak, kto jest kim. Mm. jeden na dziesięć mamy, dwa na dziesięć, no ciekawe. Naprawdę ciekawie. No i to chyba na tyle, co mogliśmy tutaj rozwalić. Więcej rzeczy chyba nie rozwalimy. Dobra, ale co my mamy z nim zrobić? Chyba musimy go dać... O, jakieś sługusy tutaj naszego pana zagadki są. O ile on tam w ogóle jest w środku, bo nie, nie wiem nawet. Dobra.
Wow, ale go zarzuciło. No i co? No i poszedł sobie. Poleciał daleko. Policyjne ciężarówki nam tutaj miejsce zrobiły, żebyśmy mogli pojechać. To lecimy. Co my tu mamy? Trzy... Aha, czyli to nie są, nie był tam zagadka. To po prostu są jakieś ciężarówki od zagadki. Ja tutaj postaram się wszystko niszczyć, bo wiecie, to coś, bo ta misja będzie pewnie krótka i coś czuję, że, że przyda mi się takie niszczenie, przynajmniej w jednej misji ten superbohater, żeby był zdobyty. Mamy tutaj... Ciekawe, czy słychać klawiaturę. Mam nadzieję, że nie słychać. Przepraszam was z góry. Najmocniej od razu. Dobra. Jedziemy naszym Batmobilem. Ciekawe, czy ma jakieś turbo. Myślałem, sorry, że, że tak klikłem, ale... Myślałem, że ma jakieś turbo, ale jednak nie. O, dobra, nie ma turbo. Bo testowałem teraz przy-, przyciski, czy może ma jakieś. Dobra, jedziemy. Jedziemy. No i gdzie jest ten? Nie wiem, gdzie go tutaj zabrałem. Dobra, nieważne. Może go tutaj tak zostawimy? Bo ja nie wiem, gdzie jest ten helikopter. Tam jest ten helikopter, dobra. Wow, co tu się dzieje? Ile pieniążków nam trafiło. I mini zestaw. Mamy trzeci z dziesięciu mini zestaw zdobyty. I chyba, o, czwarty, jak miło. Mamy czwarty mini zestaw z dziesięciu zdobyty. jeden na trzy coś zrobiliśmy. Dobra, mamy tutaj zagadki, tutaj ciężarówkę. Jedziemy z nią. Lecimy. Tutaj mamy na drodze... Dobra, już nie mamy. Lecimy, lecimy, nie śpimy <laughs> oczywiście. No i co? Połowę już mamy superbohatera zdobytego. Wow, jak zarzuciło, no nie, linka się odczepiła. Kurczę. Dobra. Słyszałem tam kolejny mini zestaw. Tak, kolejny mini zestaw tutaj zdobyty. Zobaczmy. No, halo. Pomocy. No, czemu nie mogę go zdobyć? Halo. <laughs> Teraz spróbujmy. No, no jest, dobra. pięć z dziesięciu. Piąty z dziesięciu. Mój polski jest naprawdę. Dobra. Mm. Rozwalamy, rozwalamy. O, kolejna. O, jak blisko jest, dobra. Dobra, mamy ją. Tu jest jakaś skocznia tam była. Jakaś bomba tutaj wybucha, nieważne. Yy, lecimy tutaj, raczej jedziemy. I ten cień śmiesznie wygląda z helikoptera. No i mamy to. Mamy ciężarówkę, którą wzięli.
I pierwsza ciężarówka z głowy. Jeszcze dwie, które oczywiście wiemy, gdzie są. Dobra. Co my tu mamy? trzy na trzy na trzy. I szósty z dziesięciu mini zestaw. No naprawdę dzisiaj bardzo dobrze nam poszło, jeśli chodzi o te mini zestawy. E, jedziemy tutaj na dole, zobaczymy, co tutaj jest. Nic ciekawego, nic ciekawego. Coś dla Jokera tutaj widzę jest. No fajnie. Dobrze. Dobra, będzie to sto, sto procent superbohatera? Chyba nie. No szkoda, no. Nie wiem, czy my w ogóle chyba zginęliśmy chyba tam raz czy coś, może to, to nie będzie tego sto procent. Albo będzie, ale potem. A zapomniałem, tu nie przejedziemy. Musimy jechać gdzieś indziej. Z tego co pamiętam, to na lewo były, była skocznia. Z, z, postarajmy się nią przeskoczyć. O, dobra. Wow, jak przyspieszyłem. No i mamy tutaj jednego. Lecimy tutaj. Jedziemy. Sorry, <laughs> nie lecimy, tylko jedziemy. Jedziemy. No i przez skocznię, no. No czemu, no? Urwała się linka. Znowu. Dobra, teraz się postarajmy tam ich ogarnąć, bo zostały ostatnie dwa, które są obok siebie, tak fajnie dane. Czy tam jest? Tak. Dobra, ale to i tak mało. To i tak za mało. Na stup, na stówkę. Jedziemy. Naszym Batmobilem. My. Dobra. Spró-, spróbujmy Batmotorem. Ale mały. Siu, siu, siu. Dobra, jedziemy. Pyk i teraz. No, chodź. Dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Bo jakoś coś tutaj nie, nie pyka. No i mamy linkę, no i chodź. No chodź. No i urwała się. A czekajcie. Bo chyba mogę i... Mogę? Nie, nie mogę. No serio, jeszcze raz muszę tam jechać. Problematyczne to jest. Dziwne. Miałem zaczepioną linkę i zbagowało mnie trochę. Jedziemy tam, spró-, spróbujmy. Może je popchnąć czy coś. Zepchnąć z tej przepaści tam. Z tej wyskoczni, czy jak kto woli. Kolejne tutaj jadą, sługusy, zagadki. Dobra, i teraz. Jedziemy tak. Jedziemy tak. No, chodź. No chodź.
No chodź, no, no. Kurczę, no. Może ty. Spróbuj. Aha, fajnie. Hm, super. Czy on nie ma linki? Ten Batmobil? Nie wiem w sumie. Możliwe, że nie ma. Zaraz do was wracam, może to, to sam to ogarnę, i, bo to trochę za długo będzie trwało. To czekajcie chwilę, zaraz to ogarnę i zaraz się widzimy. Już jestem, mam na to sposób, jak widzicie. Tym Batmotorkiem dało radę. Tylko że ten ostatni trochę się zbagował i nie wiem, nie wiem czy, czy uda mi się go zrobić. No ale spróbujmy. Już chyba mam sposób na to. No ale nie wiem, no spróbujmy. Najwyżej znowu cięcie zrobię. Ale chyba główkowałem nad tym pięć minut, serio. Czemu to jest takie problematyczne, to nie wiem. Ale no trudno się mówi, no. Dobra. Teraz chodź. Dobra, i teraz powoli tędy jedź. No i znowu się zbagował. Świetnie. Naprawdę świetnie. No, no, prawie. Kurczę. Właśnie o tym mówię. Robiłem to przez pięć minut takie coś, nie? Tak się z tym męczyłem. No ale chyba to wszystko, nie wiem, powycinam. Nie wiem, jak to jeszcze zrobię. Zobaczymy. Ale teraz ostateczny raz. Teraz się muszę skupić. Bo nie chcę, żeby ten odcinek za długo trwał. Nie wiem, ile może trwać. Może z piętnaście minut, nie wiem. Kiedyś będę musiał sobie ogarnąć jakiś licznik czy coś. Dobra, jedź tutaj, tak. Spróbuj. No, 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 chodź. Udało się! Udało się, moi drodzy. Zobaczcie, udało się. Dobra. No i ogarnęliśmy. Proste. Kurde, ale długo mi to trwało. Serio. Ale udało się. I ciężarówki chyba tutaj policyjne, no, dadzą nam miejsce. Więc jedziemy. Może dwie twarze spotkamy. Mamy Two-Face. Musimy go pokonać. I mamy sto procent. Superbohater chyba będzie. Zobaczmy. Minze... Co? siedem z dziesięciu? Co jest? Mamy tutaj. Strzelamy w niego. Dobrze, mamy go. Co to jest za bomba za mną latająca?
Dobra, chodź. Batmobil cię tutaj zgarnie. Gdzie mamy cię dać, bo nie wiem. Nie bardzo wiem, gdzie mamy cię... A, tutaj. Mamy, super bohater ogarnięty. Zobaczcie, co tutaj jest. Czy tam jest, czy tam jest pełno fioletowych monet? Co? Ja chcę tam wejść, halo. Dobra, poniszczmy tutaj wszystko w sumie. Mamy czas chyba. Jak nie mamy, to trudno. Dobra. Jesteśmy przed bankiem jakimś? Co to jest za budynek? Nie wiem nawet. To jest chyba bank. Nie mam pojęcia, ale musimy w niego strzelać. Dobra. Kurde, ale on ma dużo żyć. O, wytrzymałości w sumie, bo żyć ma tylko trzy. No i jedziemy. Widzę go tam w środku, tego Two-Face'a. Lecimy. Pyk. Bombę w niego strzelili i we mnie też. No i dobra. Myk, myk, myk. Dobra, nie, nie niszczmy już tutaj niczego, bo mamy sto procent, super bohater jest. Pyk. No, dawaj. Mamy. Co? Tak szybko się odczepił? Co on taki dobry jest? No i teraz lecimy. Myk, kolejna bomba na ciebie spadła i co teraz? Co teraz zrobisz? Co, te, co teraz? Dobra, spró-, spróbujmy go teraz tutaj dojechać już na zawsze. I myk, myk, myk. Dobra, mamy go. Jedziemy z nim do naszego tutaj helikopteru. Ostatni cios. Rozwaliliśmy go. I jak widzicie, trujący bluszcz, inac-, inaczej Poison Ivy, poziom ukończony oczywiście, yy, to uratowała naszego zagadkę, a był już prawie, już prawie go mieliśmy, nie? Blokowaliśmy Batmobila i Batmotor, więc jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Zobaczmy, co tutaj jeszcze odblokowaliśmy. No oczywiście, jakby, jakby inaczej. Superbohater sto procent. Fajnie, fajnie. Yy. No i super zestaw. Mini zestawy, inaczej ja tak na nie mówię. Suma Lego monet. Będzie stówka? Będzie stówka. sto jeden tysięcy monet trafia na nasze konto.
Mini zestawów jeden, dwa, trzy. Kurde, ciekawe co tutaj zbudujemy. sześć, siedem. To pe- pewnie by był Batmobile, albo nie wiem, jakiś od Batmana pojazd. No i co? No i to tyle. Widzimy się już niedługo. W czwartym odcinku niedługo się będziemy widzieć. Słyszeć w sumie też. No i trzymajcie się i cześć. Do następnego.